Witam, dostałem pięknego amatora od Wojtka. Nie tego amatora. O, takiego amatora. Ten amator jest jedyny w Polsce, niewykluczone, że jedyny na świecie, a jeśli ktoś by miał takiego amatora, to śmiało proszę wpisać w komentarzu. Jego wyjątkowość polega na tym, że potencjometr głośności jest elektronicznie przestawiony przed samą końcówkę mocy. Dlatego teraz, jeżeli amator jest ściszony, mamy absolutną ciszę. Podgłośnię go troszkę.
Kiedy znalazła się pod.
Proszę bardzo, a teraz jest cisza i przełączę się teraz na ten mikrofon lepszy. No i dobra. Teraz damy trochę.
Spłynąłeś mi z powiek na dno zmarzniętego serca.
Ściszymy. Jest absolutna cisza. O, i teraz jest dźwięk z tego mikrofonu zewnętrznego. Zrobimy tak. I tak właśnie mikrofon jest 20 cm od głośnika i zobaczcie, co się wyprawia. Jaki jest szum, jaki jest brum. To jest po prostu jakiś obłęd.
1 minute later.
Tutaj postaram się pokazać instrukcję, żeby nawet amator mógł przerobić swojego amatora, żeby to było czytelne, żeby to było jasne i żeby uzyskać ten efekt właśnie całkowitej ciszy przy minimalnej głośności. Dobra, teraz zobaczymy, co kotek ma w środku. Proszę. Amator i tak, wszystkie kondensatory wymienione. Proszę. Wszystko elegancko ustawione. Jest po prostu, amator jest na wypasie i ten potencjometr głośności naprawdę robi robotę. Tutaj jest nawet dioda czerwona założona. I w momencie, kiedy pojawi się sygnał stereo, to ten wskaźnik mieni się czerwonym kolorem i to jest szczególnie w nocy widoczne. Jest po prostu rewelacja. Wojtku, wielkie podziękowania za tego amatora. No jest po prostu cudeńko. Jest po prostu rewelacja. Co jest jeszcze fajne w tym radioodbiorniku? Stany nieustalone. Jak weźmiecie takiego amatora, włączycie przed przeróbką, jak pierdyknie po głośnikach. A tutaj proszę, włączam. No i jest praktycznie delikatnie się włącza, a potem, o proszę bardzo, ściszony teraz. Rewelacja. Dziękuję za uwagę.